Siemanko wszystkim, zaczynamy eurocielakowy dzień dostawy, dużo cielaków, co u nas jest standardem, że co tydzień mamy dostawę ponad 150 cieląt. No i dzisiaj właśnie taką Wam pokażemy. Jak zawsze cielaczki spragnione, ale mamy przytulne boksy, mamy przygotowaną bazę do tego, żeby miały gdzie odpoczywać. No i co? Oczywiście zaraz po rozładunku odpajanie elektrolitami, żeby cielaki dostały siły niezbędnych mikro i makroelementów do tego, żeby odpoczywać, żeby zadbać o ich dobrostan, a później bierzemy się za obsługę naszych klientów. Na początku zawsze jest misja, żeby znaleźć i oddzielić byczki od jałówek. Trudna sprawa, bo trzeba im zaglądać na dół. No ale w boksie 16 mamy jałóweczki zawsze, piękne, mięsne sztuki, także działamy. Cielaczki na mleczku już rozładowane, zaraz chłopaki dalej segregują, a my co? Przechodzimy do rozładowania starterków. Mamy pięknie przygotowane miejsce, czeka na nich suchy TMR-ek, czeka na nich wysoka ściółka i dużo przestrzeni, także niech to zapełniają. Zobaczcie, jaka gotowość. Pełna, pięknie wyczyszczone tutaj to miejsce, żeby cielaczki miały u nas dobrze, żeby tu było dosyć sterylnie, na tyle, na ile da się do bydła przygotować, na ile potrafimy. No i co? No, będziemy tutaj przygotowywać boksy dla klientów później. Mamy tutaj piękny boksik, na który <laughs> zawsze dużo naszych klientów czeka, czyli starterki BB, piękne sztuki o świetnej genetyce i mięsności. No i co? Niech biegną, niech biegną. Tam są starterki HF. Oczywiście standardowo to też jest potrzebne dla ilości, także mamy dzisiaj ile? 40 starterów. Fajnie, cieszymy się, że ten towar cały czas jest dostępny, patrząc na rynek, gdzie bardzo ciężko dostać cielaczki. To u nas jest cały czas dobrze i cielaki z Litwy super się trzymają. Aha, i mamy starterki HF. Dawać je! Zapraszamy, chłopaki! <laughs> Oho, ho, jeszcze jedną porcję mamy, także za szybko chciałem zamykać wrota. Chłopaki, będziecie mieli więcej towarzystwa. Zapraszam! Zapraszam! Yes! I cieszą się jak dzieciaczki. To jest zawsze fajne, jak bydełko wskakuje do świeżo pościelonego miejsca i tak się cieszą jak małe dzieci. Dobra, mamy rozładowaną dostawę, także zamykamy. Chłopaki niech się nawodnią. Tam nasi chłopaki z EuroCielęta odpajają elektrolitami za moment. Co, u nas trochę zmian, jak widać w tym miejscu. Dotychczasowo był TMR. TMR musiał zmienić swoje miejsce, ponieważ tutaj powiększyliśmy swoje biuro. Zaraz pokażę Wam, jak to wygląda. Widać spartańskie warunki trochę, bo mamy takich remontowych rzeczy tutaj dużo. Mam nadzieję, że już niedługo skończymy ten remont. Ale no co, będzie więcej miejsca dla naszych klientów, będzie więcej miejsca, żeby przyjść, żeby pogadać, żebyśmy my też mieli miejsce do tego, żeby Was sensownie obsługiwać. Chodźmy zobaczyć, jak to wygląda teraz w środku. Dziękuję, chłopaki! No, dobra, cieplutko w środku już jest. Widzę Wi-Fi podłączone, mamy ściany pomalowane. Plan na to jest taki, że strefa dla klienta będzie tutaj do samego końca. Tam ma być logotyp EuroCielęta, taki ładny, podświetlany, który pewnie będzie tłem naszych filmików na YouTubie często. A tutaj będą nasze biurka i stanowiska pracowników. Także no co, zwiększamy przestrzeń, zwiększamy trochę komfort pracy, bo dotychczas tutaj było pomieszczenie oborowe. Kiedyś to tutaj była w ogóle, z tego co wiem, dojarnia, <laughs> także no mocno zmieniło się to miejsce, patrząc na całe nasze Ostrowo. Kiedyś to były PGR-y, teraz cielęta, klienci do nas przyjeżdżają w każdy piątek w dużej ilości, także bardzo się cieszymy, że możemy Was gościć i staramy się poprawiać jakość obsługi właśnie remontem takiego biura. A teraz widziałem, że już przyjechała Dorota. Chodźmy zobaczyć do niej, jakie mamy konkretne liczby dzisiejszej dostawy, ile mamy cieląt na bazie dostępnych. No i posprawdzajmy jeszcze nasze testowe biuro przez chwilę. A nasze testowe biuro jest oczywiście tutaj. <laughs> Ostatnio poprawiliśmy trochę jakość nagrywania i mamy dodatkowe mikrofony, ale jak mają mówić dwie osoby, to taki oto stworzyłem z naszej króweczki mikrofonik i idziemy do Doroty.
Cześć Dorotka!
Cześć!
Siemka!
Dzień dobry wszystkim. <laughs>
Przyszedłem zapytać, ile mamy dzisiaj na bazie cielaków dokładnie.
Dzisiaj przyjechało do nas dokładnie 153 cielaczki z Litwy i mieliśmy fajną dostawę z Polski, około 50 sztuk. Czyli tak, mamy dzisiaj ponad 200 sztuk do sprzedaży.
Okej, czyli dwie stówki są. No i pięknie, 200 to fajna liczba. Ja chciałem zapytać, bo tutaj na poprzednim filmie mówiliśmy o tym, że 15 tysięcy cielaków chcemy przywieźć do końca roku. Jak z tym stoimy? Mamy na pewno podsumowany styczeń, luty i marzec, bo Dorotka tutaj pilnie wszystko sprawdza, ile tu mamy przywiezionych cieląt dotychczas.
Tak, do tej pory nasz plan naprawdę stricte chyba nam się tutaj uda. I teraz tak, w styczniu udało nam się sprzedać ponad 1200 cielaków.
Okay.
W lutym, z racji, że był to po prostu krótszy miesiąc, to niecałe 800. No i w marcu mamy ponad 1100, także wszystko idzie zgodnie z planem.
No wszystko idzie zgodnie z planem, bo żeby 15 tysięcy cieląt przywieźć w roku, 15 tysięcy przez 12 miesięcy, no to jest po 1250 cieląt. U nas pewnie wychodzi gdzieś tam po 1100, 1150, tak?
Tak jest.
1100 sztuk niecałe, więc musimy troszeczkę docisnąć, ale jest bardzo blisko planu, także super.
Tak, wszystko idzie zgodnie z planem i...
No i dzisiaj spodziewamy się wielkiej ilości klientów, jak to zazwyczaj w piątki bywa.
Dokładnie. Aczkolwiek zamówień mamy sporo, także boję się, że i tak dzisiaj będzie tych cielaczków za mało.
No to najczęściej u nas jest, że cielaczków jest i tak za mało, nawet jeśli mamy 200, co wydawałoby się, że jest całkiem sporo. Dobra, a teraz mam dla Was niesamowitą niespodziankę, bo zbliżają się święta wielkanocne i musimy wybrać konkursowego cielaka, także chodźmy, znajdziemy go. Bracie, najpiękniejszego cielaka zawijam na konkurs. Nie był zadowolony, ale machnął ręką. Słuchajcie, cielaczków pięknych jest sporo, także ten już mi ładnie wygląda. Tak jak wiecie, pewnie widzieliście nieraz nasze filmiki, kiedy nagrywaliśmy jakieś konkursowe i rozdawaliśmy cielaczka, czy to na AgroShow Bednary, czy to na święta wielkanocne. Tym razem powtarzamy konkurs na święta wielkanocne. Pojawi się filmik, na którym trzeba będzie napisać wierszyk o naszej firmie i wygrać słodkiego cielaczka, którego zaraz znajdziemy. Ten jest ładny. Siema, mordo. Co tam, chcesz być konkursowy? Ten by chciał. Herefordzio. Nie wiem, nie mogę się zdecydować, mamy tyle pięknych cielaczków, że nie wiem, ten mi się podoba, wiele mi się podoba, ale ten jest całkiem spoko na to, żeby go dać na konkurs. Ma charakterystyczny wygląd.
Jest słodki i tyciuni, także myślę, że możemy z nim nagrać rolkę konkursową. Pokaż się, mordeczko. Co tam? Chciałbyś być konkursowym cielaczkiem? O, on się chyba będzie bał. Cześć. Co tam? No. <laughs> Chyba to mamy. Chyba to mamy. Kolega będzie konkursowym eurocielaczkiem. Mamy nowego kandydata. Ten cielak spojrzał mi prosto w oczy i naprawdę urzekł mnie swoim urokiem osobistym. Także zastanawiam się, czy nie wymienić tego poprzedniego jednak na te piękne oczy. No. Co ci, kolego, tak wytrzeszczyło te gały? Cielaczki są odpajane, pachnie elektrolitem, niektóre buczą, a niektóre już idą spać, bo się napiły i regenerują się. Także czas na przebiteczki słodziutkich cielaczków. Tym razem Wiktor i Bella proszą Was o suba, lajka, dzwoneczek, żeby pojawiały Wam się częściej Wasze firmy i żebyście ich nie przegapili. Dobra, cielaczki rozładowane, już chłopaki kończą odpój i my zaraz bierzemy się za obsługiwanie naszych klientów. Pewnie zastanawiacie się, skąd u nas tak dużo klientów. Właśnie z tej strony eurocielęta.pl. Tam można zamówić u nas cielaki i klienci regularnie zamawiają. Są obsługiwani, także dziękuję Wam za wsparcie i do zobaczenia w następnym filmie.